Cześć, kreatorko własnego życia. Nazywam się Ola Wawrowska i serdecznie witam Cię w pierwszym dniu naszego wspólnego wyzwania Twoje dwanaście tygodni. To niesamowite, że jesteś tutaj. Razem tworzymy społeczność kobiet, które są gotowe zdobywać świat i swoje marzenia. Przez najbliższe dwanaście tygodni będziemy razem działać, rosnąć i wspierać się nawzajem w naszych podróżach do osobistego i zawodowego rozwoju. Wiesz, każda z nas ma w sobie ogromny potencjał i czasami potrzebuje tylko małego bodźca, aby zacząć działać w kierunku swoich marzeń. Ty jesteś tutaj, bo wierzysz w siebie, a ja wierzę w Ciebie. Dzisiejsze wyzwanie koncentruje się na słowie, które jest kluczem do naszej przyszłości. A słowem tym jest cel. Zastanówmy się przez moment, co to znaczy dla każdej z nas. Twój cel może być dowolny, niezależnie czy jest to cel zawodowy, osobisty, dotyczący Twojego zdrowia, czy też relacji. Dziś Twoim wyzwaniem jest zdefiniowanie jednego głównego celu, który chcesz osiągnąć przez najbliższe dwanaście tygodni. Wiem, że może być to trudne, ale pamiętaj, że cel powinien być konkretny, mierzalny, osiągalny, realistyczny i czasowo określony, czyli SMART. Proszę, zanotuj swój cel na papierze i powieś go w miejscu, gdzie będziesz go widzieć każdego dnia. To małe przypomnienie pomoże Ci pozostać zmotywowaną i skoncentrowaną. Jestem pełna podziwu dla każdej z nas i jestem pewna, że te dwanaście tygodni przyniesie nam wiele zmian, wzrostu i sukcesów. Pamiętaj, nie jesteś sama w tej podróży. Dzielimy się naszymi sukcesami, wyzwaniami i inspiracjami na naszej grupie Twoje dwanaście tygodni. Dołącz do nas i udostępniaj swoje postępy i pozwól nam cieszyć się Twoim sukcesem razem z Tobą. Do zobaczenia jutro i pamiętaj, Ty jesteś Twoim największym priorytetem.